Hej, witajcie na kanale Kwasior Official. Dziś piękna pogoda, czyste niebo, słońce przebija się, oświetlając i dodając endorfin. Czuć wiosnę w powietrzu. No, ale, ale, zanim ta wiosna przyjdzie, to jeszcze musi skończyć się zima, a może być zdradziecka. Później przedwiośnie musi się skończyć, a może być zdradzieckie mrozy, przecież na śmigusa dyngusa się zdarzają i dopiero wtedy przyjdzie pani wiosna. To jest najtrudniejszy okres w roku dla wszelkiego rodzaju zwierzaków, które no nie mają praktycznie co jeść w naturalnym środowisku, a zapasy zgromadzone przez jesień, początek zimy zaczynają powoli się kończyć. Postanowiłem zatem pomóc ptakom tym razem i zbuduję karmnik. Nie będzie to jednak karmnik drewniany, nie mam dzisiaj na to czasu. Będą to szybkie w przygotowaniu i co najważniejsze skuteczne karmniki kubkowe. Jak je wykonać? Chodźcie. Do przygotowania karmnika kubkowego będę potrzebował pokarm dla ptaków. Smalec, w tym wypadku jest to wieprzowy, kubki, gałązki, które będą robiły jako żerdzie i garnuszek, tym razem z jabłuszkiem, który posłuży mi do roztopienia rzeczonego smalcu. Każdy kubek zasypuję ziarenkami tak mniej więcej do trzech czwartych wysokości. I zalewamy kubeczki smalcem do pełna. W miarę potrzeby uzupełniamy to jeszcze odrobiną nasion. Czas teraz na patyczki. Jako że karmniki będą wisiały za ucha, więc muszę żerdzie wbić po przeciwnej ich stronie. Smalczyk zrobił się bielutki, wszystko trzyma razem, a spod niego wystają ptasie przepyszne ziarenka. Karmniki są więc już gotowe, możemy je wieszać na drzewach. Elegancko, karmnik trzyma się pewnie. Nader okazale się on prezentuje, szczególnie właśnie w tym przeźroczystym kubku. A więc cóż, nie pozostało mi chyba nic innego, jak zaparzyć sobie dobrej herbaty czy też kawy, usiąść w oknie z lornetką na przykład i podglądać ptasią ucztę. Ucztę, za którą te zwierzęta będą nam naprawdę wdzięczne, więc polecam. Róbcie sobie takie karmniki w domowych zaciszach, robi się je szybko, łatwo, a ptaki będą nam naprawdę za nie bardzo wdzięczne. Do zobaczenia!